Karę pozbawienia wolności najlepiej odbyć w domu. Taką możliwość daje system dozoru elektronicznego i coraz więcej skazanych z tej opcji korzysta. Oczywiście nie zawsze będzie to możliwe, ale w wielu przypadkach, w tym być może w Twoim, taka możliwość zajdzie. Wobec kogo można orzec ten sposób wykonywania kary? Wynika to z artykułu czterdzieści trzy L A Kodeksu Karnego Wykonawczego. Sąd penitencjarny może udzielić zezwolenia na odbycie kary pozbawienia wolności w ramach tego systemu wobec skazanego, który nie został skazany na karę przekraczającą rok i sześć miesięcy pozbawienia wolności. Istnieje możliwość również odbywania ostatnich sześciu miesięcy kary pozbawienia wolności w domu w przypadku skazania na karę niższą niż trzy lata. Ponadto odbywaniu kary w systemie dozoru elektronicznego nie stoją na przeszkodzie szczególne względy wskazujące na to, że w ramach odbywania tej kary nie zostaną osiągnięte cele kary pozbawienia wolności. Skazany musi posiadać miejsce stałego pobytu. Osoby pełnoletnie zamieszkujące ze skazanym wyraziły na to zgodę oraz odbywanie tej kary nie będzie, odbywaniu tej kary nie będą stać na przeszkodzie względy techniczne, czyli musi być po prostu zasięg sieci komórkowej. Jeżeli te przesłanki spełniasz, to należy jak najszybciej po wydaniu prawomocnego wyroku skazującego na karę pozbawienia wolności złożyć do sądu wniosek o zezwolenie wykonywania tej kary właśnie w tym systemie. Nic samo z siebie się nie dzieje, musi być taki wniosek. Wraz z tym wnioskiem należy złożyć do sądu, który wydał wyrok w pierwszej instancji, wniosek o wstrzymanie wykonania kary, tak żeby nie doszło do w międzyczasie do doprowadzenia ciebie do zakładu karnego. Co więcej, taki skazany wbrew pozorom będzie mógł swój dom opuszczać i to w niektórych przypadkach nawet na dwanaście godzin dziennie. Jeżeli to będzie dobrze uzasadnione, to skazany będzie mógł wychodzić do pracy, korzystać z aktywności fizycznej, uczestniczyć w praktykach religijnych, de facto wieść w miarę normalne życie w ramach odbywania kary pozbawienia wolności. Co myślisz o takim rozwiązaniu? Czy według Ciebie lepiej, żeby skazani odbywali swoją karę w warunkach zakładu typu zakładów karnych, czy też lepiej, żeby odbywali ją w domu wraz z rodziną, oczywiście z pewnymi ograniczeniami, które wiążą się z systemem dozoru elektronicznego? Który system według Ciebie będzie bardziej efektywny i bardziej sprzyjał resocjalizacji? Koniecznie daj znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawy Twojej opinii, a po więcej praktycznej wiedzy zaobserwuj mój profil.